Długa droga. Przez czterdzieści parę lat, no niby wychowałem się w rodzinie katolickiej, chrzest, wszelkiego rodzaju sakramenty, ale do kościoła chodziłem tylko właśnie wtedy, kiedy była jakaś uroczystość, Komunia Święta lub pogrzeb w rodzinie. Tak, Pan Bóg był, ale był obok, obok mnie. Nie było dobrze w takim życiu, jakie prowadziłem, bo to było moje życie i nie chciałem, żeby nikt się wtrącał do tego życia. Byłem panem swojego życia, żyłem tak, jak chciałem. No i na tym moim życiu dla mnie było dobrze, pewnie, ale cierpieli moi najbliżsi. Bo ja, jak ten narcyz, widziałem tylko czubek własnego nosa, nie widząc, jaki ból i cierpienie sprawiam swoim najbliższym. No ale to było moje właśnie takie życie i uważałem, że jest szczęśliwe, że jest fajne, ale Pan Bóg miał trochę inne patrzenie na to moje życie. Przyszedł dwa tysiące dwunasty rok, na początku tego roku mój brat Jacek zadzwonił do mnie z takim pytaniem, że czy nie pojechałbym na rekolekcję. Dla mnie to była w ogóle jakaś abstrakcja. No więc na początku powiedziałem tak, ale mówiłem, że tam gdzieś w lipcu te rekolekcje będą, więc to jeszcze daleko, to jeszcze się od-, odwleczę. Ale Jacek tak suk-, sukcesywnie dzwonił, zapraszał, zapraszał, zapraszał. Więc no, żeby jemu nie sprawiać przykrości, mówię dobrze. Dla świętego spokoju pojadę na te rekolekcje, żeby nie robić przykrości dla brata. To był dwudziesty szósty lipiec dwa tysiące dwunastego roku. Tą datę zapamiętam do końca swoich dni, dlatego że wtedy narodziłem się po raz drugi. Narodziłem się tak naprawdę taki, jaki powinienem być od samego początku. Teraz uważam, że to, co do tej pory przeżyłem, to Pan Bóg mnie doświadczył, żebym zobaczył dno, na jakim byłem. Żebym z tego dna powstał i szedł drogą, którą właśnie Pan Bóg wybrał dla mnie. Będąc na tych rekolekcjach, w ogóle dla mnie to było coś nie do wyrażenia. Nie potrafię wam powiedzieć, co to się ze mną zadziało. Coś się zadziało. To tylko Pan Bóg wie, co to było, co On ze mną zrobił. Ale w jednej chwili moje myślenie, moje przewartościowanie wszystkiego uległo zmianie. Ja, człowiek, który nie chodziłem w ogóle do spowiedzi, poczułem przeogromną potrzebę iść do spowiedzi. Tylko wiadomo, jak tyle lat się nie jest u spowiedzi, to te grzechy tak się wypowiada, by wypowiadać. Ale Duch Święty zadbał o wszystko i przez najbliższe dni te grzechy same mi przychodziły do głowy. Za każdym razem, jak tylko miałem jakąś kartkę, wszystko sobie zapisywałem. Tak jak Adaś powiedział, że była to kartka A cztery, u mnie było tego więcej. Ale to były no, naprawdę grzechy, których nawet sobie nie pomyślałem, że to mógłby być grzech. Ale to były myśli, które cały czas były w głowie, były natrętne, aż zapisałem i wtedy było dobrze.
Odbyłem to spowiedź, to była moja taka naprawdę spowiedź, spowiedź życia. I uczucie, jakie towarzyszyło mi po odejściu od konfesjonału, jest nie do opisania. Czułem się jak ten ptaszek, który ma skrzydła, jak ten puch, który się dmuchnie i on leci. Ja nie sięgałem ziemi, ja dosłownie od konfesjonału to leciałem. Byłem szczęśliwy, byłem radosny, byłem przepełniony miłością Bożą. No i myślałem, że to na tym wszystkim się skończy, co ten Pan Bóg ma w moim życiu do, do zrobienia. No niestety, Pan Bóg cały czas w moim życiu ma jakiś plan. Przyszły, niestety, przyszła, no święta, zbliżały się święta wielkanocne, przyszła Wielka Sobota, modliłem się przed grobem Chrystusa, no i podszedł do mnie proboszcz naszej parafii i w krótkich słowach mówi, chcę cię ustanowić szafarzem Komunii Nadzwyczajnej. No więc pierwsza myśl, jaką powiedziałem, Panie Jezu, jak mnie zaskakujesz. A proboszcz odpowiedział, on jeszcze nie raz cię zaskoczy, szczęść Boże, odszedł. I to było, i to było wszystko. No i od lipca dwa tysiące trzynastego roku posługuję jako szafarz nadzwyczajny Komunii Świętej tu w naszej parafii. Jestem bardzo szczęśliwy z życia, które teraz prowadzę, bo to jest życie, które przepełnione jest miłością. Życie, które, może jeszcze inaczej tak powiem, Jezus, zanim do pewnych etapów doszłem, uczył mnie. Zabierał mi pewne rzeczy, żebym potrafił docenić inne. Ja, który miałem pracy pod dostatkiem, że nie wyrabiałem się, w pewnym momencie przyszedł taki okres czasu, że nie miałem tej pracy praktycznie w ogóle. Było jej tyle tylko, żeby wystarczyło na chleb. Było, co również ciekawe, trzeba płacić zusy i te inne rzeczy. Zbliżał się dziesiąty, więc Panie Jezu, dałeś mi tą pracę, ale ja muszę za coś zrobić opłaty. Uwierzcie mi, dziewiątego każdego miesiąca miałem tyle pracy, że tych pieniędzy miałem tyle, żeby zapłacić ZUS. Nic więcej. Dziesiątego zapłaciłem ZUS i później wszystko wracało do normy. No i przyszła taka jedna z Eucharystii, było takie czytanie, które wiedziałem, że to jest do mnie. Ja doświadczam Cię nie dlatego, żeby Ciebie skrzywdzić, tylko dlatego, żeby Cię umocnić. I od tamtego momentu oddałem wszystko Panu Bogu. Zawierzyłem Mu wszystko, wszystko to, co mam, wszystkich, których mam. I wiem, że wszystko, co dzieje się w tej chwili w moim życiu, dzieje się zgodnie z wolą Pana Boga. Chcę podążać tą drogą, chcę iść za Jezusem, bo Jezus jest miłością. Jezus jest radością, Jezus jest tym wszystkim, którym, którym my powinniśmy być. Kocham Go i bardzo Mu dziękuję za to wszystko, co uczynił dla mnie. Z tego miejsca chciałbym również podziękować swojej żonie, Że wytrwała w sakramencie małżeństwa, że przysięgę, jaką składała dwadzieścia osiem lat temu dla mnie, że będzie ze mną żyła w szczęściu i nieszczęściu, w radości i w smutkach, dochowała do końca. Nasze małżeństwo wisiało na włosku, ale ona mimo wszystko trwała przy mnie. Trwała przy mnie, bo wierzyła Panu Bogu. Ja dziękuję jej za to, za to, że wytrwała przy mnie. Dziękuję Panu Bogu za taką żonę, dziękuję Panu Bogu za rodzinę i dziękuję za to, że postawił mnie na tej drodze, na której w tej chwili jestem. Chwała Panu.